Dzień dobry, witajcie w ten poniedziałkowy poranek w Słowie na dobry dzień. Zapraszam Was do krótkiego rozważania dotyczącego uwielbienia Boga w swoim codziennym życiu.
Ja... To może usiądźmy. Ja, ja dzisiaj nie mam kazania, więc może to, to troszeczkę potrwać. Wiecie, we mnie cały czas pracuje to, co wczoraj było mówione na seminarium. Ci z nas, którzy nie byli, muszą nadrobić, bo pamiętajcie, że w czerwcu jest egzamin po angielsku, z tego co było, więc, więc trzeba to nadrobić. Ale cały czas w mojej głowie są te słowa dotyczące uwielbienia. Tego, że to uwielbienie to nie jest tylko to, co tutaj mamy teraz, tak, czyli ten śpiew tych pieśni, ale uwielbienie to jest moja codzienność, że ja codziennością mam uwielbiać Boga, a dzisiaj to jest takie właśnie podsumowanie tego wszystkiego, co przeżywam z Bogiem w tygodniu. I te słowa, które też mamy zapisane w Piątej Mojżeszowej, tak? Kochaj więc Pana swojego Boga całym swoim sercem, całą swoją duszą i ze wszystkich swych sił. One tak mocno gdzieś od wczoraj pojawiają się w moich myślach i w mojej głowie. Ale też dzisiaj rano, kiedy tak myślałem odnośnie tego wstępu, to przyszła mi do głowy historia z Ewangelii Jana z czwartego rozdziału, gdzie Pan Jezus spotyka się z Samarytanką. I znamy tą historię. I tam Pan Jezus mówi kilka takich ważnych rzeczy, które warto dzisiaj podkreślić i które myślę, że też będą takim, taką zachętą do tego, żebyśmy właśnie uwielbiali Boga nie tylko w niedzielę, nie tylko kiedy się gromadzimy jako Kościół tu w kaplicy, ale żebyśmy uwielbiali Boga każdego dnia w swojej codzienności, w swojej pracy, w swoim domu, w swoich obowiązkach, w tym wszystkim, w czym jesteśmy, bo tego Bóg oczekuje od nas. I tam Pan Jezus mówi do Samarytanki takie słowa: gdybyś znała dar Boga i wiedziała, kim jest ten, który cię prosi, daj mi pić, sama prosiłabyś go, a on dałby ci wody żywej. I dalej w czternastym wersecie Pan Jezus mówi: lecz ten, kto się napije mojej wody, nie zazna pragnienia na wieki. Woda, którą ja mu dam, stanie się w nim źródłem wody tryskającej życiem wiecznym. Tak wymownie tutaj Pan Jezus podkreśla to, gdybyś wiedziała, gdybyś znała dar Boży. My dzisiaj jesteśmy w tej dobrej sytuacji, bo wiemy, znamy ten dar Boży, który jest w Chrystusie Jezusie i którym jest Jezus Chrystus. I Pan Jezus mówi, woda, którą ja ci dam, stanie się źródłem wody tryskającej ku życiu wiecznemu. Ku życiu wiecznemu, że to nasze życie dzisiaj w Chrystusie Jezusie, ono ma tryskać właśnie tą nadzieją życia wiecznego. I jeszcze jeden werset, a może i dwa. dwudziesty trzeci i dwudziesty czwarty, który jakby jest podsumowaniem tego wszystkiego. Pan Jezus mówi do tej Samarytanki tak: lecz nadchodzi godzina, a właściwie nadeszła, gdy prawdziwi czciciele będą, mnie czci-, będą czcili Ojca w duchu i w prawdzie.
Takich właśnie czcicieli Ojciec sobie szuka. On nie szuka takich czcicieli, którzy, wiecie, przychodzą i robią jakieś uczynki przed Nim. On nie szuka jakichś czcicieli, którzy przychodzą i kłaniają się, żegnają się pięć razy na dzień albo chodzą i wykonują jakieś czynności, rytuały liturgiczne. Ale On szuka takich czcicieli, którzy uwielbią Go w duchu i w prawdzie. Bo zobaczcie, Pan Jezus w dwudziestym czwartym wersecie mówi, Bóg jest duchem. Dlatego ci, którzy Go czczą, powinni to czynić w duchu i w prawdzie. Obrazuje nam tutaj Pan Jezus naturę Boga jako ducha, ale zarazem widzimy, że Pan Jezus nie mówi tutaj, byłoby dobrze, gdybyście czcili Boga w duchu i w prawdzie. Albo najlepiej byłoby, gdybyście czcili Boga w duchu i w prawdzie. Tam Pan Jezus nie mówi, wiesz, jeżeli masz ochotę i masz dobry nastrój i wszystko idzie dobrze w twoim życiu, to zacznij czcić Boga w duchu i w prawdzie. Ale tam Pan Jezus mówi wyraźnie, że jest to niezbędne do życia w Chrystusie. Czcić Boga w duchu i w prawdzie. Bóg jest duchem, dlatego ci, którzy Go czczą, powinni to czynić w duchu i prawdzie. Powinni to czynić. I my, kiedy zostajemy obdarzeni tą wodą, Chrystusem, źródłem wody tryskającej ku życiu wiecznemu, powinniśmy czcić Boga w duchu i w prawdzie każdego dnia. I dzisiaj jest dzień, w którym możemy to robić razem. Ale tak jak wczoraj mówił Daniel, jutro jest dzień, gdzie każdy rozchodzi się do swoich codziennych obowiązków, do swoich domów. I tam również mamy czcić Boga w duchu i w prawdzie. Pamiętacie tą sesję odnośnie uwielbienia, że jedną z cech zdrowego Kościoła jest biblijne uwielbienie. I tam były takie pytania trzy. Czy śpiewasz? Czy masz Biblię i otwierasz Biblię? Czy robisz notatki? Masz Biblię? To otwórz ją i przeczytaj jeszcze raz czwarty rozdział Ewangelii Jana. A może zróbmy to razem. Czwarty rozdział, dwudziesty czwarty werset. Ewangelia Jana, czwarty rozdział, dwudziesty czwarty werset, który brzmi tak. Bóg jest duchem. Dlatego ci, którzy Go czczą, powinni to czynić w duchu i w prawdzie. Amen?
Radości w Panu, pozdrawiam. Do usłyszenia jutro, jeżeli Pan Bóg pozwoli.